Siemano, tutaj Mister Patryk. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić poczwórny generator cobblestone. Jak widzicie, tam już było kilka prób, jedna się nie udała, druga, z drugiej się dżem rozlał, trzecia w ogóle coś nie chciała wyjść, a tam się zrobił obsydian. Okej, będziemy potrzebowali wiadro z wodą, dwa wiaderka z wodą, jedno wiadro z lawą, bruk i jakieś szybkie narzędzie do kopania. O, na przykład diamentowy kilof. Ja użyłem przykładu, ale możecie użyć do jakiego. Dobrze, tutaj robimy takie coś. Takie coś, że tak powiem. Hehe. Tutaj robimy dziurę. No teraz uwaga, to musi się nam wylewać dokładnie w tą stronę. Ja to na razie zatamuję. Tutaj powinien się produkować cobblestone. Dobra, tutaj już ja to mogę obgrodzić na razie. Tutaj się powinien nam tworzyć cobble. Wiaderko z lawą. I great idea. Great idea. Ok, z drugiej też wszystko swobodnie działa. Teraz zajmiemy się drugą stroną generatora. Tu, tu, tu. Ok. Stanowisko. Jest kobel. Jest kobel. Jest kobel. Jest kobel. Tutaj jest kobel. Jest kobel. I mam nadzieję że wam się spodobało. Nie zapomnij zostawić łapki. O, mam premium, hehe. Jestem ciasteczkowym potworem. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, suba, komentarza, a suba, jeśli lubisz być na bieżąco. Cześć! Ciasteczkowy potwór się z wami żegna.